Gumball Elo, no i y, dzisiaj to nie będę nic nagrywał, ale może jeszcze nagram jakiś odcinek. No, mm, fajnie by było, jakbyście mi dwadzieścia subików dali, no. dwadzieścia subików i no, miło by było, jakbyście mi dali dwadzieścia subików. Dziękuję tym, co mnie subują nadal, no i dwadzieścia subików, no i, no i fajnie, dziękuję wam. Ja się z wami żegnam. Jeżeli daliście mi subiki, te, jeżeli mnie teraz zasubskrybujecie, to najsiki dla was i dla tych, którzy mnie subskrybowali od dawna, to też yy, dziękuję. I dla tych, co teraz yy, zasubikują mój kanał, bo chcę mieć dwadzieścia subskrypcji przynajmniej. Więc proszę was o zasubskrybowanie mojego kanału, proszę. No, no fajny kanał. Jeżeli jesteście nowi, to subskrybujcie, bo chcę dobić do tych dwudziestu subików. I jeszcze raz mówię, jak ktoś ten y, mnie zasubikuje, to będzie mi miło. No i z wami był Gumball Elo.